Na pewno znacie takich wynalazców jak Leonardo da Vinci, Thomas Edison czy Alexander Bell i jesteśmy święcie przekonani, że znacie przynajmniej jeden ich wynalazek. Lecz powiedzcie, czy kiedykolwiek spotkaliście się z takim imieniem jak Nikola Tesla? Zapewne tak, choć ciężej byłoby z wymienianiem jego wszystkich odkryć. Ten urodzony dziesiątego lipca tysiąc osiemset pięćdziesiątego szóstego roku w chorwackim mieście Smiljanie Serb na koncie ma ponad trzysta patentów, a niektórzy mówią, że liczba ta może sięgnąć nawet pułapu siedmiuset. Nikola Tesla to prawdopodobnie największy geniusz, jaki chodził po ziemi, a zarazem najbardziej niedoceniany. Już za dziecka wyróżniał się wspaniałą pamięcią i intelektem, a na koncie miał już kilka dość rewolucyjnych konceptów. Pośród jego największych życiowych odkryć możemy wyróżnić prąd zmienny, radio, kulę plazmową, czy chociażby cewkę nazwaną jego imieniem. Prawdopodobnie, gdyby nie geniusz Tesli, świat dzisiaj wyglądałby inaczej, a my wciąż trwalibyśmy na poziomie rozwoju dziewiętnastego wieku. I to nie wszystko, ponieważ chodzą słuchy o niepotwierdzonych wynalazkach Tesli, które znacznie wyprzedzały nawet czasy dzisiejsze. Miał być autorem między innymi projektu broni służącej wykrywaniu i niszczeniu samolotów wroga. Tesla pracował ponoć także nad wehikułem czasu, elektryczną łodzią podwodną, samolotem antygrawitacyjnym, powszechnym i bezpłatnym dostępem do energii, aparatem, który mógłby fotografować myśli, bezprzewodową transmisją energii oraz tak zwanym promieniem śmierci. Dlaczego nie możemy z całą pewnością potwierdzić istnienia owych wynalazków? Otóż w dniu śmierci Tesli F B I wkroczyło do jego warsztatu i pokoju hotelowego i skonfiskowało wszelkie notatki, zapiski i prototypy wynalazków. Ponadto rząd U S A bezprawnie zarekwirował wszelkie nieruchomości należące do Tesli. Dopiero niedawno F B I odtajniło zarekwirowane ściśle tajne dokumenty dotyczące Tesli i jego dzieł, potwierdzając tym samym teorię spiskową, według której rząd U S A miał właśnie zagarnąć notatki wynalazcy. W ujawnionych dokumentach można znaleźć kilka ciekawych rzeczy. Pierwsza tyczyć miałaby się odnośnie dnia zgonu Tesli, który miał miejsce nie siódmego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, jak zakładano, a dzień później, ósmego stycznia. Co intrygujące, chodzą plotki, że wynalazca nie umarł z przyczyn naturalnych, a został zamordowany przez swojego bratanka, Sasę, który pragnął dokumentów i prototypów, nad którymi pracował jego wujek. Warto też zwrócić uwagę, że w odtajnionych dokumentach F B I często pojawia się wzmianka na temat promienia śmierci, będącego w stanie zniszczyć dowolny cel na Ziemi. Podobno Tesla stworzył prototyp, który co najstraszniejsze działał. Wiele z wynalazków, w tym promień, zostało udoskonalonych krótko przed śmiercią wynalazcy.
Dowiedziano się także, że Nikola Tesla notorycznie wysyłał listy do niejakiego Saszy Karlijewa. Wiadomości zwrotne, które otrzymywał, nosiły odznaki nadniszczenia przez czynniki naturalne i nadgryzienia ptasich dziobów, co stawia nas przed stwierdzeniem, że były one wysyłane gołębią pocztą. Nie wiadomo, kim owy Karlijew był i gdzie mieszkał, ale jedno jest pewne – przyjaźnił się z Teslą. Chcielibyśmy wam przytoczyć tekst liściku, którego Tesla nie zdążył wysłać. Drogi Saszo, nie pozostało mi wiele czasu. Popełniłem wielki błąd. Nigdy nie powinienem tego otwierać po raz drugi. Nad światem unoszą się czarne chmury. Wszystko się skończy. Następne pokolenia czeka straszna przyszłość. Wiem, że mi nie uwierzysz, ale widziałem ją. Nie jestem szalony. Nie jestem. Wiesz o tym. Chciałem to powstrzymać. Nie byłem w stanie. Żaden człowiek nie jest. Twój przyszły uczeń będzie w to zamieszany. Proszę, uważaj. Twój przyjaciel, Nikola T. Co oznacza niewysłany list Tesli? Przed czym nas ostrzega? Kim jest Sasza Karlijew? Na te i inne pytania wielu starało i wciąż stara się znaleźć odpowiedzi. Jak na razie bezskutecznie. Uważa się, że pod koniec swojego życia Tesla zdziwaczał, a wręcz oszalał. Miał manię na temat ptaków. Podobno nasypywał sobie do ust karmę i pozwalał ptakom ją wydziobywać, a kiedy jakiś umarł, rozkazywał swoim asystentom, aby wyrządzili zwierzęciu pogrzeb i stale dbali o jego pochówek. Czasami jednak martwe ptaki nosił przy sobie. Po co? Nie wiadomo. Według słów jednego z asystentów, Tesla miał tendencję do tego, żeby w trakcie burzy siadać wpatrzonym w szalejącą za oknem pogodę, trzymając obok siebie truchła ptaków i mówić samemu do siebie. Czy szaleństwo Tesli to prawda, czy wymysł opozycji, która chciała pogrążyć wynalazcę? Ciężko powiedzieć, a jeśli faktycznie oszalał, to co mogłoby wprowadzić go w ten stan? I co najważniejsze, czy geniusz Tesli był przypadkowy? Urodził się nim, a może coś sprawiło, że się nim stał? Chodzi plotka, że jak był małym dzieckiem wraz ze swoim starszym bratem Dane'em odnalazł pewien dziwny, stary przedmiot. Według niektórych to właśnie ten starożytny artefakt wpłynął na umysły braci, tworząc z nich geniuszy wyprzedzających swoją epokę. Według samego Nikoli Tesli jego brat był znacznie zdolniejszy od niego i często nazywał go intelektualnym gigantem. Niestety Dane Tesla zmarł w wieku dwunastu lat, ponoć na skutek obrażeń odniesionych po upadku z konia. Jednakże wielu uważa, że było inaczej. Że Dane Tesla, nie mogąc wytrzymać ogromu posiadanej wiedzy i błyskotliwości, popełnił samobójstwo.